Saint Germain w Mistrzach Dalekiego Wschodu, tom piąty i komentarz Daniela, dziewiętnastego listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kochani, odsłuchuję teraz uważniej audiobooka o mistrzach i coraz więcej słyszę rzeczy, które przy pierwszym słuchaniu przegapiłam. W ten sposób usłyszałam, co Spalding mówi o otwarciu trumny Saint Germaina. Spalding. Gdy podczas osuszania mokradeł pod Paryżem Sekwana wystąpiła z brzegów i zaczęła zalewać niektóre zabytki, w tym grób Saint Germaina, podjęto decyzję, że trzeba go przenieść w bezpieczne miejsce. Otworzono trumnę i w niej znaleźliśmy tylko udową kość psa. Teraz pomyślcie sobie o tysiącach uzdrowień, które zaszły na tym miejscu. Ludzie, wierząc głęboko, skierowali wszystkie swe myśli na ideały Saint Germaina i się wyzbyli skutecznie swych chorób. Ich umysły sięgnęły doskonałości. Podobnie rzecz się ma prawie ze wszystkimi relikwiami i kapliczkami. Basia. Pytanie do Daniela. W Mistrzach, tom piąty, jest mowa o otworzeniu grobu Saint Germaina. Gdy otworzono trumnę, zobaczono w niej tylko kość udową psa. Psa? Czy coś wiesz na ten temat? Daniel. Kość psa. Po prostu chodzi o to, że Saint Germain pokazał prześmiewczo ludziom, że to nie on ani jego ciało czy grób uzdrawiał, a uzdrawiała ich wiara. Oni wierzyli, że tam leży jego ciało i ono ich uzdrawia. I było wiele uzdrowień przy jego grobie, a tam nie było jego ciała, a jedynie kość psa. Przecież on był i jest mistrzem, a więc zmartwychwstałym, urzeczywistnionym Bogiem, Bogoczłowiekiem, zwycięskim Chrystusem i dał pochować swoje ciało.
Po czym zabrał je ze sobą i poszedł w wyższe sfery. Potem znowu się gdzieś wcielił albo pojawił, być może nawet bez narodzin ciała, i robi na ziemi to, co do niego należy. Prawdopodobnie jest politykiem gdzieś w jakimś kraju i nie ujawnia na ten czas swojego oświecenia. On przecież wcześniej był setki lat w jednym wcieleniu i postaci we Francji i zajmował się między innymi doradzaniem królom i książętom, a sam miał tytuł hrabiego. I również w Rosji, ale tam pod nazwiskiem Rakoczy. Basia. Dziękuję Ci serdecznie, Danielu, za odpowiedź. O ile nasz kanał przedstawia dla Ciebie wartość, to pamiętaj proszę o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku, komentarzu, którym wystarczy uśmiech. To dla Ciebie niewiele, a pomoże nam w zwiększeniu zasięgów. Jeśli zechcesz bardziej się dołożyć do rozwoju kanału, to wystarczy polecać go znajomym. W ten sposób staniesz się współtwórcą.